Przez trzy lata pewien bezdomny mężczyzna siedział w tym samym miejscu w mieście Webster w stanie Teksas. Można go było zawsze spotkać, niezależnie od pogody, nawet gdy prażyło słońce lub padał sowity deszcz. Ktoś musi zrobić z nim porządek, mówili lokalni mieszkańcy, mijając owego mężczyznę. Lecz nikt nie poświęcił choć chwili, aby zatrzymać się i zapytać, dlaczego ten biedny człowiek siedzi w jednym miejscu już od trzech lat, dzień za dniem. Działo się tak, dopóki pewna kobieta imieniem Ginger Sprouse nie przystanęła tuż obok bezdomnego mężczyzny. Kobieta szybko dowiedziała się, że bezdomny nazywa się Victor Hubbard i ma trzydzieści dwa lata. Większość osób trafnie oceniła go jako osobę bezdomną. Taka była prawda. Niestety jednak niewielu z nich wiedziało, że Victor cierpiał na chorobę psychiczną. Ginger zapytała więc, czemu mężczyzna siedzi zawsze w tym samym miejscu. Jego odpowiedź na zawsze zmieniła życie ich obojga. Ginger Sprouse to szczęśliwa żona i matka mieszkająca w Webster w stanie Teksas. Wraz z mężem, Deanem, prowadzi szkołę gastronomiczną. Jak większość mieszkańców tego urokliwego miasteczka, Ginger zauważyła bezdomnego mężczyznę siedzącego ciągle w tym samym miejscu. Zdecydowała się podjechać do niego i zacząć rozmowę. Victor Hubbard, trzydziestodwuletni bezdomny mężczyzna, cierpiał na chorobę psychiczną, a jego matka porzuciła go trzy lata temu. Zostając samemu, tocząc niekończącą się walkę o zdrowie, Victor skończył na ulicy i absolutnie nikt nie wyciągnął do niego pomocnej ręki. Róg ulic, na którym Victor przesiadywał od trzech lat, nie był przypadkowy. To właśnie tam widział swoją matkę po raz ostatni. Od tamtego czasu cierpliwie czekał z nadzieją, że jego mama po niego wróci. Niestety jednak tak się nie stało. Kiedy Ginger usłyszała historię tego biednego mężczyzny, natychmiast poczuła z nim niezwykłą więź. Jako że był to koniec jesieni i na horyzoncie widać już było zimę, Ginger martwiła się o to, jak Victor przeżyje ten trudny okres. Początkowo kobieta zaczęła odwiedzać swojego nowego znajomego w trakcie przerw w pracy. Z czasem wraz z mężem zadecydowała, aby zaprosić Wiktora do domu. Od tej pory bezdomny mężczyzna mógł przyjść do kobiety kiedy tylko zechciał, a na miejscu dostawał domowe ciepło, jedzenie, a także mógł się umyć. Jednak to był dopiero początek pokazu dobrego serca Ginger. W ciągu kolejnych miesięcy kobieta zapewniła Wiktorowi specjalistyczne leczenie psychiatryczne, zabrała go z ulicy i zatrudniła w swojej restauracji. Dodatkowo udokumentowała cały życiorys Wiktora na specjalnej stronie facebookowej o nazwie This is Victor. Fanpage szybko zyskał tysiące polubień, a ludzie byli bardzo zainteresowani Wiktorem i okazywali mu ogromne wsparcie. Wkrótce całe miasto Webster okazało ciepło bezdomnemu mężczyźnie. Dawali mu jedzenie, ubrania, a także opłacali leczenie i wizyty u lekarzy. Jednak to, co jest najcenniejsze w tej historii, to fakt, że mieszkańcy z całych Stanów Zjednoczonych Uświadomili sobie, iż ludzie, których mogą uważać za pijaków czy też brudnych bezdomnych, są w rzeczywistości przyzwoitymi osobami walczącymi o przetrwanie na tym świecie. Z czasem Wiktor pojednał się ze swoją mamą, a później wynajął dom na obrzeżach miasta, gdzie mieszka do dziś. Ta historia pokazuje niezwykłą przemianę człowieka, który, wydawać by się mogło, dotknął dna. Jednak dzięki pomocy Ginger jego życie zupełnie się odmieniło, a jak mówi sama kobieta, ona również wyniosła z przyjaźni z Wiktorem mnóstwo cennych lekcji. Koniecznie napisz w komentarzu, czy ty pomagasz bezdomnym i osobom w potrzebie. Zostaw łapkę w górę dla zasięgu, dzięki czemu więcej osób dowie się o tej niezwykłej historii. Zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych, równie ciekawych i pouczających materiałów. Dziękuję i do usłyszenia. Cześć!